Pięści do oktagonu.
Nie no, mówiłeś, że 100 tysięcy ostatnio, a teraz już
Ale
Ale po co tak mówić, jak to jest
dwukrotność, czyli co,
Nie.
niemożliwe?
Oglądałeś mój cage?
dostajesz 50 tysięcy, co?
Oglądałeś? Oglądałeś telefon czy nie? Ja powiedziałem, że...
no przecież był razem ze mną w studiu, mistrzu.
Kasjo był na wizji. Powiedziałem, że jeżeli zapłacą dwukrotność mojego wynagrodzenia, ja bardzo chętnie...
Nie,
Ja słyszałem, że 100
Powiedziałeś, że 100 tysięcy.
przepraszam bardzo.
tysięcy.
Może ja powiem
Że po 100 tysięcy stawiacie na walkę i 200
100
jako główny
tysięcy bierze
tysięcy z mojego wynagrodzenia.
zainteresowany.
wygrany.
Widocznie źle mnie zrozumiałeś. Ja na pewno nie wyjdę za 100 tysięcy złotych.
Znaczy to zobacz sobie na nagraniu.
Za
Dobrze.
To oddaj to na cele
200, nasze dwie garze.
Źle mnie zrozumiałeś, ja na pewno nie wyjdę za 100 tysięcy złotych, bo to nie jest rywal na 100 tysięcy złotych, nie będę ryzykować.
charytatywne, jak jesteś taki bogaty.
Jeżeli chcę, idziemy pod Orlen.
Czyli się obsrałeś.
Ale co,
Czyli się obsrałeś.
Jeżeli chcesz, idziemy pod Orlen.
boisz się w takim razie.
Ja nie będę ci dawać zarobić 100 tysięcy złotych. Jeżeli chcesz, idziemy kurwa pod Orlen, ale nie dam ci zarobić 100 tysięcy złotych, jeżeli ja mam zarobić 100 tysięcy złotych, bo ty jesteś kurwa tyle warty.
Ale przecież chciałeś to dać na cele
Czyli się...
Tyle, kurwa!
charytatywne.
Przecież ty chciałeś na...
Federacja nie zapłaci tyle, kurwa!
A skąd wiesz, ja rozmawiałem z włodarzami, mają te pieniądze dla ciebie.
Rozumiesz?
Wy...
No to kurwa, jeżeli mają pieniądze, to chętnie z tobą wyjdę, chętnie ci rozjebie łeb, kurwa!
Czyli Kasjo!
Chcesz, kurwa? Chcesz, to ci rozjebie łeb!
Czyli Kasjo, panie prezesie Kasjo, panie
Chcesz, to ci kurwa rozjebie łeb! Chcesz, to ci kurwa rozjebie łeb!
Słuchaj,
Chcesz?
prezesie
Chcesz,
posłuchaj.
Szuba, Kasjo.
kurwa? Chcesz, kurwa? Ci rozjebie łeb!
Ej, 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 ej.
Chcesz?
Panowie, panowie.
Siedzisz przy mnie, nie drzyj mordy i nie lej tym, dobrze? Dziękuję.
Chcesz, kurwa?
Brawo!
Chcesz? No chcesz?
Pieniądze dla ciebie są.
Chcesz?
Tak, walimy się na tej
Chcesz?
Na
No to kurwa zrobimy
gali.
gołe pięści chcecie się
Tak,
kurwa show.
bić?
tak jest, są pieniądze dla ciebie.
Zrobimy kurwa show! Tak jak ty kurwa chciałeś.
Przyjmujesz?
Jeżeli chcesz, zrobimy kurwa show tak jak i chciałeś.
To może ja dla rozluźnienia przeczytam wiersz.
Dwukrotność wynagrodzenia mojego. Ja nie wyjdę stąd za 100 tysięcy, bo ja nie jestem warty 100 tysięcy tak jak ty, śmieciu.
Posłuchaj, możemy się tak, to możesz, wiesz, do swoich kolegów.
Elo! Elo! Nie jestem warty 100 tysięcy, ty jesteś warty 100 tysięcy, jesteś bezdomnym kurwa śmieciu.
Ile jesteś warty, to pokazałeś przed chwilą swoim zachowaniem, także wiesz, to już ocenią.
Dobra, dobra, jesteś kurwa, byłeś bezdomny, kurwa, jesteś warty 10 tysięcy złotych. Myślisz, że ja wyjdę stąd z tobą do walki, kurwa, jak ty nie jesteś tyle warty?
Wiesz co, ja ci powiem tak, ja nie przeliczam
Panowie,
Nie jesteś
ludzi,
przerwa na chwilę
kurwa
dla mnie, widzisz,
poezji.
tyle warty.
ja nie przeliczam ludzi na pieniądze, dla mnie człowiek jest wartością.
Nie jesteś warty. Nie jesteś warty. Dobrze, ale człowiek kurwa tu jest fame ważny.
I wiesz, i to, że ja byłem kiedyś bezdomny i siedzę tu teraz,
Tu jest ważny fame, to jest prime kurwa MMA, a nie człowiek jest ważny. Prime MMA, show pierdolone. Chcą pierdolone show, kurwa! Ludzie, chcą show, kurwa, czy nie chcą show?
Ale oni gwiżdżą na ciebie, żebyś wreszcie na chwilę zamilkł.
No dobrze, ale to gwiżdżą twoi, kurwa, twój narożnik gwiżdże. A ludzie, ludzie, ale mam wyjebane, kurwa.
Żebyś wreszcie... A gdzie jest twój? A gdzie jest twój narożnik? Gdzie jest twój narożnik? Pokażcie się, narożnik kamerzysty, jesteście tutaj? Są tutaj.
Kurwa jebana!
O!
No kurwa, kamerzysta, bo naprawdę zaraz. Dobra, spokojnie. Spokojnie.
Kamerzysta, ogarnij się z tym rzucaniem, bo zaraz ci się stanie krzywda.
Ej! Chodźcie tutaj, chodźcie bliżej.
No dobra.
Nie, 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 spokojnie.
Dobra, Robert, nie? To jest twój trener, to jest twój trener, ma to... Robert! Dobra, Robert.
Kasjusz, tam jego córka siedzi.
Robert. No ja wiem, no przecież sam się wkurwiłem, że tak robi.
Ty widzisz, co tu się dzieje? Michał.
Robert, Robert.
Dobra, Robert.
Trener Murana chce teraz ustawić kamerzystę.
Jedziemy!
Chciałem w ciebie
Dobra, gościu, wyjeżdżaj stąd.
Wyproście go ze stołu, słuchajcie!
Dobra.
Pierdalaj!
Ale-
Wypierdalaj! Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Tak to nie wyjdę.
Wypierdalaj!
Tak to nie wyjdę. I co o tym myślisz,
Powiedz mi Ziemowit tak, jesteś za walką na gołe pięści za 100 tysięcy złotych?
Co tym, kurwa, zyskasz?
Tak, jestem, przyjmuję to, wchodzę w to.
Czy ty przyjmujesz, kamerzysta?
Co tym, kurwa, zyskasz?
No to kamerzysta konkretnie, przyjmujesz walkę z nim?
Ja przyjmuję walkę.
Powiedziałeś, że i tak na cele charytatywne.
Obsrał stroje!
Powiedziałeś, że i tak na cele charytatywne chcesz to dać.
No właśnie, dla piesków miało być wszystko.
Przyjmujesz?
Więc co za różnica za ile?
Przyjmujesz?
Dla piesków.
Przez mikrofon, tak czy nie?
No tak!
Zrób to dla piesków.
Jest walka, ekstra fight, pójdą na cele charytatywne.
Jest walka, Kosakowski, mamy to!
Przepraszam.
Mamy to!
Nie zesraj się.
To już
Kosakowski! Kosakowski! Kosakowski!
Tu się teraz dzieje wszystko tak naprawdę.
Zapomniałem, że nalałem tu wody i się...
Tak będzie w oktagonie.
A ten idiota rzuca szklankami w dzieci.
No tak, bo to jest...
Kurwa, co ty pierdolisz?
Dawaj, Ziemowit, Ziemowit.
Przy mnie, a po drugie jeszcze raz przeproś mojego trenera i jego córkę.
Ale nie rzucałem.
Ziemowit, chodź
Przepraszam.
Ale kto
na face to face z kamerzystą.
Ale kurwa, nie rzucałem.
Kto tu wpuszcza dzieci w ogóle?
Zwróć uwagę, że tam są dzieci, okej?
Dobra, chodźcie!
Przepraszam, kurwa, ale posłuchaj. Ja nie rzucałem, kurwa, w jego córkę, tylko rzucałem w niego.
Czemu są tu dzieci?
Dawaj, kamerzysta.
Czego nie rozumiesz? Czego nie rozumiesz?
Kamerzysta.